Ale ja dawno nie grałem w tą grę. Wow, znowu Minecraft, dawno nie było Minecrafta. Witam, moi drodzy, w ogóle w filmie na kanale. Znowu, Kawson, mini reaktywacja, nie wiem, ile ona potrwa, na ile będzie, ale może jakaś będzie, jakiś film czasem się pojawi. Dlaczego z Bedwarsów? Nie wiem. Giga dawno nie grałem w Minecrafta, kilka miesięcy. No i tak stwierdziłem, że w sumie why not? Czemu by tutaj nie zobaczyć, czy jeszcze czegoś nie potrafię, czy nie potrafię sobie zagrać, czy nie potrafię może meczu wygrać, kto wie, kto wie. Choć, chociaż tutaj są, tutaj widzę, że są bardzo porządni gracze i będzie ciężko, <laughs> ale nie, bardziej film pogadankowy, moi drodzy, ponieważ chciałem was zapytać, co tam u was, jak wam życie leci, jak żyjecie, moi drodzy, czy dobrze żyjecie, czy dobrze się macie, jak plany na wakacje w ogóle, bo się wakacje zaczęły, nie? To jest niesamowita sprawa, fajna sprawa. Druga arena wystartowała. Próbujemy, nie poddajemy się. Najgorsze, co można w życiu zrobić, to się poddać. Dlatego, moi kochani, nigdy w życiu się nie poddawajcie. Nawet jeżeli czasem już jest yy, tak, że, że uważamy, kurde, nie uda się, nie mam szans. Nie, macie szanse, za, zawsze szanse są, ale tu są tryhardy w ogóle, by the way, patrzcie to. Straszne tryhardy, dawno się nie budowałem, nie walczyłem w taki sposób, to jest niesamowite, co tutaj się dzieje. Ja nie umiem grać w ogóle, w sensie, o no, no właśnie, widzicie. Stres robi swoje, stres robi swoje, ale pamiętajmy, moi drodzy, gry to gry. Trzeba się umieć bawić. Maka Paka mnie rozwala i Maka Paka mnie rozwalił. Kurde, wróciłem do Minecrafta. To jest niesamowite uczucie. No i wracając, moi drodzy, jak plany na wakacje? Bo wam się wakacje zaczęły. Bo u mnie są takie plany, że, że w sumie nie ma jakichś szczególnych planów. Nagrywam sobie TikToki. Zapraszam w ogóle na mojego TikToka, Call Me Kuba, oraz na Instagrama też chciałem was zaprosić bardzo serdecznie, ponieważ na Instagramie też ostatnio coraz więcej zdjęć wrzucam i w ogóle coś robię, coś działam. Na YouTube jedynie troszkę przestałem, na Twitchu też, bo obecnie, jak widzicie, jestem w domu. Ojoj. No i niestety poległem. Ale w ogóle, moi drodzy, w czasie, jak sobie czekamy tutaj na gierkę, apel do was. Właśnie, jeszcze raz z racji tego, że zaczęły się wakacje, pamiętajcie przede wszystkim o jednej rzeczy. Uważajcie na swoje życie, na swoje zdrowie, na siebie. Bo to, że są wakacje i nie trzeba myśleć w szkole czy na studiach, nie znaczy, że nie trzeba w ogóle myśleć, a myśleć trzeba zawsze o swoim bezpieczeństwie. Dlatego proszę, uważajcie na siebie, na swoje zdrowie. Nie powodujmy sytuacji, w których ryzykujemy jakoś swoje zdrowie, bo po co? Po prostu, bo po co? Zdrowie ma się, moi drodzy, jedno i łatwo je stracić. Dlatego lepiej go po prostu nie tracić, nie? Tak na, na logikę. Dobra, tutaj ten zielony coś próbuje mnie, wiecie, wyautować, ale tutaj bawimy się jeden versus jeden, czyli raz ja go, raz on mnie, dobra. I od teraz y, zobaczymy, kto wygra. Czy może w końcu będzie mój pierwszy pokonany przeciwnik? Czy to może być to, że w końcu kogoś pokonamy? Uwaga, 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 uwaga. O, shit. O kurde, gościu leci na mnie. Oho, ho, pa, pa jakiś, jakiś skubany.
Chyba wrócenie do poprzednich umiejętności P V P i wszystkiego innego może trochę potrwać, ale nigdy nie byłem mistrzem Minecrafta. Pamiętajmy, moi drodzy, liczy się przede wszystkim dobra zabawa. O to chodzi w grach. Dosłownie, nie grałem w nic bardzo dawno i kurde, w końcu gram sobie w gierę. Niesamowita sprawa. Dziwne uczucie, dosłownie, grać znowu w grę komputerową. Wow. To też może taki właśnie powrót troszkę do wakacji z dzieciństwa, do takich wakacji z gimnazjum, kiedy się wracało do domu i się grało, potem całe wakacje w Counter-Strike'a i inne gry. Jasny gwint. Ale widzę, że tutaj moje <laughs> dosłownie takie głupie ruchy, bo ja tutaj padam przez dosłownie takie naprawdę bardzo głupie ruchy, przez rzeczy, które w sumie mogę uniknąć. Nie wiem, na przykład sobie S kliknę w złym momencie i spadnę, albo źle sobie skoczę. Przez takie głupoty łatwo przegrać gierę po prostu. I tak samo jest w życiu. Przez coś potencjalnie bardzo głupiego, czego można bardzo łatwo uniknąć, dzieją się głupie rzeczy po prostu, nie? Więc pamiętajmy, że trzeba uważać. Dobra. Chłop się naraził tym najbardziej, wiecie czym? Że zeskoczył z dużej wysokości kratek, no i przez to mu się tutaj lipa trochę stała, ponieważ stracił większość H P, przez co ja go mogłem pokonać i, i, i potrzebuję szybko się tutaj, wiecie, refila nawet więcej niż jednego, tyk, i uleczyć, bo chłop zaraz tu wyjedzie z ofensywą na mnie i wtedy nie będzie dobrze. Wtedy będzie bardzo nieciekawie, ja bym tak nie chciał generalnie. Dobra, pokonajmy pierwszego mojego przeciwnika, Bercika, chociaż jeden. Dobra, tak na Spróbujmy chociaż dobić do tych ośmiu minut odcinka. I tak nie mam zarabiania, o to się nie bójcie, ale jednak YouTube troszkę bardziej promuje filmy, które są ciut, ciut, ciut dłuższe. Więc spróbujmy chociaż te osiem minut jakkolwiek wyciągnąć. Jak się nie uda wyciągnąć przez gameplaya, to wam wstawię po prostu czarny ekran. Musicie napisać, czy był czarny ekran na końcu, czy nie. Jak ktoś dotrwał do tego momentu w ogóle, naprawdę, jak dotrwałeś do tego momentu, to chłopie szanuję. Albo kobieto, bardzo szanuję. Totalnie bardzo szanuję. No, moi drodzy, w ogóle zmian u mnie w życiu. Zacząłem studiować psychologię. Stu- tak, od października będę studiował psychologię, więc będę waszym psychologiem. Yy, nie, to nie jest kierunek, w którym była ta Kasia z twoje pięć minut, pedagogika. Nie, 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 nie bójcie się, nie będę taki jak ona. Nope. Będę dalej sobą. Będę dalej sobą, tylko po prostu z wiedzą psychologiczną. To na plus. No i co, może czasem jakieś live odpalimy tutaj z Minecrafta czy coś, tak żeby sobie pograć z widzami, pogadać na YouTubie i na Twitchu, wiecie? Chciałbym obie platformy ruszyć. Jak światłowód będzie, a mam mieć światłowód, już przyszło powiadomienie, że jednak światłowód nie w końcu będzie. Moi kochani, kupiłem światłowód, to jest akurat y, super wieść, to wtedy live'y będą stale. Na razie niestety mam y, swój kochany internet i tutaj jest problem, bo on działa różnie, więc czasem live'ik jakiś się uda, się nie uda, różnie będzie po prostu. Tyle wam mogę powiedzieć. Nie będzie ich jakoś ogromna ilość, ale czasem spróbuję odpalić.
Dobra, myślę, że to już będzie ostatnia arena w tym odcinku. Surówki materiału widzę, że mam obecnie jedenaście minut. Napiszcie, w której minucie odcinka jesteście w tym momencie. Nie wiem, kto napisze ten Sigma. Dobra, bo chyba w ogóle słowo Sigma już nie jest za bardzo używane i nie powinno się tego używać. Ale jestem boomerem, już, już mogę się nazwać boomerem, mam prawie dwadzieścia dwa lata. Ale nie myślcie sobie, moi drodzy, <laughs> młodość nie wieczność. Też nie ma tak łatwo. To, że jesteście teraz młodzi, to nie znaczy, że wiecie. Za dziesięć lat też będziecie młodzi. Będziecie stare dziadki i tyle będzie w temacie. Dobra, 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 udało się, w końcu coś mi się udało. O wow, o kurde, nie sądziłem, że w końcu do tego dojdę. Ty, mogę sobie w końcu kupić żelazną zbroję. W końcu dojdę do etapu, gdzie kupię żelazną zbroję. Wow. Ej, widzicie, zachodzimy z razu na raz coraz dalej, bardzo fajnie. I pójdziemy sobie może do kolegi yy, tego, tego białego. Ciekawe, czy się tutaj zdążę dobudować. <laughs> On się czai na yy, tego gościa żółtego, nie, na, na różowego, a ja się czaję na niego. Śmiesznie troszkę akurat. No i tutaj różowy generalnie dał sobie rady, ładnie. Dobra, on ucieka, to go nie będę tak gonił strasznie też. Nie ma co. On ma teraz przewagę nade mną tutaj, wiecie, wysokościową, więc tutaj nawet nie będę próbował yy, jakoś tak lecieć szczególnie. Czekajcie, bo ja mam wodę jeszcze, to ja mogę sobie zeskoczyć. A, leć sobie. Bierzemy sobie itemy z, en, y, z Ender Chesta. No i co? Lecimy dalej. Teraz będę mógł sobie kupić od razu miecz. O kurde. Kupię miecz, to więcej bloku. No kurde, moi drodzy, patrzcie, teraz jestem dokokszony i to o. Dobra, to teraz tego różowego pasowałoby, wiecie, rozwalić solidnie. Czy on spadł? On spadł. O, dobra. Udało się go rozwalić? No moi drodzy, został tylko zielony jeszcze. O kurde. Czy jest szansa zrobić comebacka i to w ogóle jeszcze wygrać? No jest taka szansa, o kurde, weźcie. Kto by się spodziewał takiego obrotu spraw, moi kochani? Na pewno nie ja. Wygrałem!